W Rzgowie doszło do potyczki dwóch zespołów z dolnych rejonów tabeli. Goście podbudowani pierwszym ligowym zwycięstwem chcieli pójść za ciosem. Na pierwszego gola w tym spotkaniu trzeba było trochę poczekać. Wynik otworzył w osiemnastej minucie Mateusz Rusiecki. Zawiszę odpowiedział jeszcze przed przerwą. Drugą odsłonę lepiej rozpoczęli Pilanie. Po tej akcji piłkę skierował do bramki Radosław Guści. Było jeden do dwóch. Nie minęło sześćdziesiąt sekund, a Jakub Skwarek zdobył trzeciego gola dla przyjezdnych, którzy imponowali skutecznością. W dwudziestej siódmej minucie znowu gola kontaktowego strzelili miejscowi. W trzydziestej piątej minucie Malwę popełnił szósty faul, a sprawiedliwość wymierzył Piotr Papierowski. W końcówce ekipa Best Drive dołożyła jeszcze dwa trafienia. Łupem bramkowym podzielili się Papierowski oraz Skwarek.
Prawdziwy grad bramek zobaczyli kibice, którzy wybrali się na mecz Dragona Bojano z Tafem Toruń. Goście po dwunastu minutach gry prowadzili dwa do zera. Najpierw rywala napoczął Jakub Wiśniewski. A chwilę później kolejnego gola dołożył Sylwester Kieper. Miejscowi odpowiedzieli bramką Dawida Gliwy. I jeszcze przed zmianą stron do remisu doprowadził Kacper Ickiewicz. W dwudziestej trzeciej minucie ponownie wyprowadził T A F na prowadzenie Kieper. sto dwadzieścia sekund później z dobrej strony pokazał się Tomasz Zieliński, było dwa do czterech. Gola kontaktowego zdobył błyskawicznie Ickiewicz. Jednak równie szybko hat-tricka skompletował wszędobylski Kieper. W trzydziestej szóstej minucie do siatki trafił Patryk Szczepaniak i praktycznie było już po meczu. Gol zdobyty przez Marka Widzickiego był już jedynie na osłodę.
Górnik Polkowice nie zachwyca w ostatnich tygodniach formą, przeciwnie B S F, który regularnie zdobywa punkty. Od pierwszych sekund sporo pracy miał między słupkami Łukasz Sikorski. Przyjezdni kilkakrotnie sprawdzali jego formę, strzelając z dystansu. Wielokrotnie ratował go słupek. Tak było chociażby po tym przedłużonym rzucie karnym niewykorzystanym przez Jakuba Maślaka. Wynik otworzył po tej składnej i szybkiej akcji Mateusz Motlęga. Polkowiczanie mogli wyrównać z dziesięciu metrów, ale Dominik Pazio trafił wprost bramkarza. W dwudziestej drugiej minucie mocnym uderzeniem pod poprzeczkę popisał się Mateusz Krzymiński i było zero do dwóch. Górnicy atakowali, ale mieli tego dnia mocno rozregulowane celowniki. Na domiar złego w trzydziestej drugiej minucie okradł ich z jakiejkolwiek nadziei na korzystny wynik Krzymiński.
Do pierwszoligowego klasyku doszło w Rzeszowie. Hejro, grające w obecnej kampanii w kratkę, podejmowało U M C S Lublin. Akademicy zawody rozpoczęli z dużym animuszem. W trzeciej minucie kapitalnym strzałem z dystansu popisał się Tomasz Sekrecki i było zero do jednego. Wkrótce drugiego gola dla przyjezdnych zdobył Damian Stelmaszuk. W piętnastej minucie błysnął snajperskimi umiejętnościami Sebastian Brodzki, zdobywając bramkę kontaktową. Rzeszowianie atakowali, ale to goście trafiali do siatki. Jakub Wankiewicz dwukrotnie znalazł sposób na pokonanie Dominika Niemczyka. W końcówce sprawy w swoje ręce wziął Brodzki. Super snajper najpierw zdobył gola na dwa do czterech, a po chwili na trzy do czterech. Jednak wyrównać już się nie udało, a Hejro przegrało po raz trzeci w tym sezonie na własnym parkiecie.
Do górnośląskich derbów doszło w Siemianowicach, gdzie zmierzyli się dwaj Beniaminkowie. Już w drugiej lidze mecze pomiędzy tymi zespołami dostarczały kibicom wielu emocji. Tym razem lepiej zawody rozpoczęli przyjezdni. Już w drugiej minucie Remigiusz Sobiech przebiegł z piłką całe boisko i płaskim strzałem otworzył wynik.
No i proszę Państwa, pierwsze trafienie, pierwsza groźniejsza akcja w wykonaniu Staszkowskiego.
Gospodarze wyrównali w jedenastej minucie po uderzeniu z prawego skrzydła Michała Włodarka.
No jest pierwsze trafienie. Dwusetnego Michał Włodarek zdobywca.
W szesnastej minucie z boiska za drugą żółtą kartkę wyleciał Marcin Cubara, goście ze sprawą Grzegorza Górki szybko wykorzystali okres gry w przewadze.
Już drugie trafienie Sośnicy.
Na kolejnego gola kibice czekali aż do trzydziestej siódmej minuty. Najpierw Tomasz Dura trafił na trzy do jednego dla Sośnicy.
No niestety przechwycenie piłki. Raczej nawet strata piłki.
A w czterdziestej minucie miejscowi pogubili się, wyprowadzając piłkę z własnego pola karnego, a Górka pewnie trafił do siatki.
Stracona piłka przez Jasia Jagiełło. Czwarty.
Siemianowiczan było jedynie stać na zmniejszenie rozmiarów porażki. Wynik na dwa do czterech ustalił Tomasz Kowalski.
Mieliśmy swoje sytuacje, niestety nie strzeliliśmy. No i przegraliśmy ten mecz. Szkoda, bo chłopcy zostawili mnóstwo zdrowia, zostawili mnóstwo sił, wszystkiego praktycznie, tylko nieskuteczności i dzisiaj to zaważyło.
Decydowały detale na pewno w tym spotkaniu i skuteczność. My tą skuteczność mieliśmy na wysokim poziomie, bramkarz też nam dobrze bronił. Uważam, że mecz był wyrównany, może z lekkim skazaniem na Siemianowice, ale my, to my zachowaliśmy tą zimną krew.
Derbom Opolszczyzny zawsze towarzyszą spore emocje. Nie inaczej było i tym razem. Od pierwszych minut obydwa zespoły sporą wagę przykładały do gry defensywnej, a twarda walka trwała o każdy centymetr parkietu. W ósmej minucie wykazał się snajperskim nosem Kamil Kucharski i było zero do jednego.
O, bardzo ładna, bardzo ładna bramka.
Berland chciał jak najszybciej odrobić jednobramkową stratę, ale dobrze spisywał się między słupkami Jacek Korzonek. Gospodarze dopięli swego w dziewiętnastej minucie, a do siatki posłał futsalówkę niezawodny ostatnio Patryk Rejman.
O, proszę Państwa!
Jednak na tego gola odpowiedział jeszcze przed przerwą Janusz Fabijaniak i to Gredar zszedł na przerwę, prowadząc dwa do jednego.
Korzonek, jeszcze raz Jacek Korzonek. Aj, mamy kolejną bramkę w tym spotkaniu.
W dwudziestej drugiej minucie kolejnego gola dla Brzegu zdobył Michał Grochowski.
Oraz Patryk Riemann. Bardzo ładny Korzonek, ale już ponowienie.
Komprachcice do samego końca walczyły o korzystny wynik, ale Marcin Raczkowski nie dał się już zaskoczyć.
Rozpędza się jeszcze Patryk Kilian, podaje na lewo, ale nie nabiegał tam Riemann wystarczająco szybko. Sędzia gwizdże po raz ostatni.
Lider kontra czerwona latarnia rozgrywek. Do starcia Dawida z Goliatem doszło w Tychach. G K S od początku ruszył do szturmu na bramkę rywala, ale początkowo szwankowała skuteczność. Wynik otworzył, wykorzystując błąd bramkarza, Tomasz Bernat. Goście wyrównali za sprawą Patryka Ledwonia. Obydwa zespoły zeszły na przerwę przy wyniku jeden do jednego. Na dwa do jednego trafił mocnym strzałem sprzed pola karnego Kacper Dudzik. Ten sam zawodnik po tym kapitalnym uderzeniu z dystansu ponownie wpisał się do protokołu. Kolejny gol dla Tyszan to efekt dobrze rozegranego futsalowego zamka i uderzenia Michała Słoniny.
W taki sposób kolejne trafienie dołożył Dawid Dłużnik. A wynik na sześć do jednego dla miejscowych ustalił Artur Kamiński.
Który odbędzie się dwudziestego czwartego listopada o godzinie
Perfekcyjny start sezonu zaliczył w grupie północnej Uniwersytet Warszawski. Zespół z Wilanowa w siódmej kolejce wysoko pokonał na wyjeździe Wiktorię Sulejówek. Niespodziewanej porażki w Zgierzu doznał Futsal Oborniki. Jego potknięcie wykorzystał T A F Toruń, pokonując w delegacji Dragona Bojano. Na południu nie zwalnia tempa Gredar Brzeg. Tym razem podopieczni Jarosława Patałucha pokonali w derbach Opolszczyzny Berland Komprachcice. Pewnie sięgnął po komplet punktów wicelider z Tychów, wygrywając u siebie z Profisport Wrocław. Ważne trzy punkty przywiózł Polkowic B S F.